Witamy wszystkich serdecznie. Mamy przyjemność zaprosić Państwa na kursy i szkolenia w trybie stacjonarnym, hybrydowym oraz online.
Kursy i szkolenia w naszej bazie dostępne są 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu. Nauka i edukacja online to same zalety i korzyści, takie jak pozyskanie kompetentnej wiedzy, wzrost określonych umiejętności, dopełnienie kwalifikacji zawodowych, atrakcyjność i wiarygodność na rynku, premie, nagrody oraz wyższe zarobki, utrzymanie stanowiska pracy, awans i stabilna praca, rozwój kariery zawodowej, lepsza praca w Polsce lub za granicą, większe szanse na dotacje z UE, zdobycie potwierdzającego dokumentu, własna działalność gospodarcza, samorozwój, prestiż i uznanie, wyższa pozycja społeczna, pewna i bezpieczna przyszłość.
Kursy i szkolenia online to także wspaniały sposób zdobywania wiedzy w dowolnym czasie, miejscu świata oraz dowolnym urządzeniu z dostępem do internetu, a także w trybie offline, czyli bez konieczności posiadania sieci internetowej. Na zakończenie każdego kursu odbywa się egzamin. Po jego pozytywnym zaliczeniu kursant otrzymuje dokumenty potwierdzające ukończenie nauki w języku polskim oraz angielskim. Istnieje także możliwość tłumaczenia dokumentów na inne języki.
Polecamy różne tryby nauki oraz indywidualne programy edukacyjne, dostosowane do każdego wieku, tak by każdy uczestnik mógł zrozumieć i przyswoić zdobywaną wiedzę, aby zaowocowała w przyszłości licznymi sukcesami, a także osiągnięciami zawodowymi lub biznesowymi.
Dziękujemy za zaufanie wszystkim, którzy na przestrzeni lat odbyli u nas kursy lub szkolenia oraz zapraszamy do wzięcia udziału w kursach inne osoby indywidualne, a także grupy chcące przeszkolić swoich pracowników lub po prostu zdobyć wiedzę i nowe umiejętności. Więcej informacji na naszej stronie www.